Cuprum Arena stanie się lubińskim sercem dwudziestego piątego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mieszkańcy miasta i okolic będą mieli okazję wziąć udział w licytacjach oraz wielu innych atrakcjach przygotowanych dla dzieci i dorosłych. O dobrą zabawę najmłodszych zadbają maskotki Zagłębia. Będzie można także zarejestrować się jako potencjalny dawca szpiku kostnego.
Odbędzie się tu naprawdę bardzo wiele, wiele wydarzeń. A jakie to wydarzenia?
Zaczynamy przede wszystkim od Dzieci Dzieciom, czyli zapraszamy wszystkich rodziców, żeby zobaczyli swoich milusińskich na scenie. Następnie będzie Teatr na walizkach, gdzie uświetni nam fantastycznie wieczór.
Od dziewiątej rano na ulicach wszystkich miast w regionie kwestować będą wolontariusze.
Mamy siedemdziesięciu ośmiu wolontariuszy. E, Wszyscy będą chodzić po ulicach miasta, nikt nie będzie chodził po domach, więc gdyby ktoś do kogoś trafił do domu, to znaczy, że jest coś nie tak.
Dobroczynną aukcję, liczne występy artystyczne uświetni koncert Gwiazdy Wieczoru, Dody i zespołu Virgin.
Musicie być z nami tego wyjątkowego dnia. Warto pomagać i musimy się jednoczyć. Tak więc czekamy na Was o godzinie piętnastej tutaj w Atrium Galerii Cuprum Arena.
Szykuje się oczywiście e, licytacja. Licytacje będą dwie w tym roku. Jedna w Centrum Kultury Muzy, jedna będzie e, w Cuprum Ale- e, Arenie. E, Będzie zespół, e, występ zespołu Virgin i Dody. Światełko do nieba oczywiście, tylko w tym roku trochę inaczej, bo będzie to fire show e, Teatru Avatar.
O godzinie dwudziestej, podobnie jak w całej Polsce, zabłyśnie światełko do nieba.